Myślę, że nie uciekniemy od tego. Każdy dzisiaj z nas pewnie już korzysta z czata GPT do wspomagania się w różnych aspektach takiego codziennego życia. W każdych nowych urządzeniach będzie wokoło nas, czy to w samochodach, czy w telefonach, czy nawet w telewizorze i lodówce wkrótce. Także mam wrażenie, że będzie wszędzie dookoła, żeby ułatwiać nam nasze codzienne czynności. To, że zainteresowałem się sztuczną inteligencją, myślę, że wyniknęło naturalnie z racji mojej ścieżki kariery, ale też edukacji. A o kursie dowiedziałem się w zasadzie przez przypadek, ponieważ w zeszłym roku byłem na konferencji, gdzie poznałem wiele interesujących postaci. Jedną z nich był doktor, który na swoim podcaście następnie zaprosił Marię i miałem okazję tam usłyszeć o tym kursie. Najbardziej mi się spodobał sposób przekazywania wiedzy, zwłaszcza to, jak teoretyczne aspekty są przekładane na biznes. Ja jestem osobą techniczną, ale brakowało mi takiego teoretycznego poukładania wiedzy i przełożenia właśnie tego na te całe aspekty biznesowe. Na pewno poleciłbym ten kurs wszystkim osobom, które zajmują się podejmowaniem decyzji dotyczących rozwoju technologicznego w swoich organizacjach. Jest to doskonała okazja, żeby zdobyć praktyczną wiedzę na temat AI i zrozumieć, jak można ją wykorzystać w swoim obszarze. Zacznę od życia prywatnego. To jest, myślę, że coś, co już się dzieje od jakiegoś dłuższego czasu. Wszyscy przeżyli ten boom na czaty GPT już rok ponad temu. Tego typu narzędzia usprawniają nasze życie od prostych apek do robienia, podkręcania zdjęć, po generowanie tekstów, a w karierze jest to akurat coś, co się łączy z moim stanowiskiem i czymś, co będziemy używać na pewno więcej i więcej w pracy, żeby pomagać usprawniać życie naszych kolegów. W większości wolnego czasu spędzam z moimi dziećmi, ale z racji też, że kiedyś byłem DJ-em, to nadal często lubię słuchać muzyki, ale też wyjść na rower. Mimo że naturalnie interesuję się nowymi technologiami, upraszczaniem sobie życia na co dzień, no to też często pochłaniają mnie różne podcasty. Cześć, jestem Dominik Chrzanowski. Pracuję jako Intelligent Automation Tech Lead w firmie Carlsberg, czyli duńskiej firmie produkującej piwo. Nasz zespół dostarcza wszelkiego rodzaju rozwiązania software'owe usprawniające życie, codzienną pracę naszym koleżankom i kolegom w całej grupie.